Erika Steinbach, niezrażona krytyką za sugerowanie współodpowiedzialności Polski za II wojnę światową, podnosi głowę i planuje nawet założenie własnej partii. Przewodnicząca niemieckiego Związku Wypędzonych podczas obchodzonego z pompą Dnia Stron Ojczystych dostała mocne poparcie od bawarskiego odłamu Chadecji, czyli CSU. Magdalena Karpińska.
Z jednej strony oburzenie wobec Steinbach ze strony polityków niemieckich, z drugiej gesty poparcia, jak choćby ten. Po raz pierwszy od wielu lat wśród wieńców złożonych pod pomnikiem wysiedlonych był ten od prezydenta Niemiec. Erika Steinbach nie boi się na razie marginalizacji.
Ich fühle mich gut.
Ja się czuję świetnie, nie wiem, jak moja partia.
Ob die CDU sich gut fühlt, weiß ich nicht.
Na uroczystości Dnia Stron Ojczystych Tag der Heimat w Berlinie większość zgadzała się z Eryką Steinbach i jej tezą, że Polska ogłosiła mobilizację w 1939 roku. Nie brakowało głosów obwiniających nas o wywołanie II wojny światowej.
Das stimmt doch auch. Ich habe das ja erlebt.
To fakt, mam 80 lat. Pamiętam, jak Polacy przekraczali granice i masakrowali.
Ich bin 80 Jahre alt und habe das alles erlebt.
Polska miała plany napaści na Niemcy i zajęcia nas aż do Łaby.
Ich habe auch erlebt, wie die Polen über die deutsche Grenze gekommen sind und da.
Erika Steinbach głosi swoje tezy coraz odważniej, mimo że odwraca się od niej jej własna partia i oburzona jest opozycja.
Wer solche Thesen vertritt, der begibt sich außerhalb der gemeinsamen Vorstellung, die wir in Deutschland haben.
Kto głosi takie tezy, sprowadza się poza nawias ogólnego niemieckiego wyobrażenia o historii.
Senator Kötting, jak i inni przedstawiciele opozycji czekali na jasne słowa krytyki ze strony bawarskiego premiera, który był najwyższym przedstawicielem władz niemieckich podczas uroczystości wysiedlonych. Nie doczekali się.
Wyrazy podziękowania i respektu dla pani Steinbach za wkład w pojednanie.
Wokół Steinbach zbiera się najbardziej konserwatywny odłam niemieckiej prawicy. Może to być początek nowego politycznego ugrupowania.
Wenn die Politiker selber wichtige und elementaren Strömungen des eigenen Volkes nicht aufnehmen, dass sie dann Gefahr laufen.
Jeśli politycy nie idą z elementarnym i najważniejszym prądem swojego narodu, muszą liczyć się z tym, że powstanie nowa partia.
Musimy poważnie traktować tęsknotę obywateli za taką orientacją, przy czym konserwatywna nie znaczy radykalna.
Na razie większość niemieckich prawicowych polityków dystansuje się od Eryki Steinbach. Angela Merkel jednak nie zajęła jasnego stanowiska w jej sprawie. Magdalena Karpińska, Wiadomości, Berlin.
9.